Cześć! Dzisiaj założymy sobie na tył do Octavii trójki zestaw adapterów hamulcowych wraz z tarczami. Ta konwersja pozwala zmienić tylne tarcze z 253 mm na 302 mm, zachowując oryginalny zacisk. Tak naprawdę idealne rozwiązanie dla kogoś, kto już ma gotowe zaciski, ma je polakierowane, są w ładnym stanie technicznym, wizualnym, ale chce mieć coś większego z tyłu. Tutaj akurat mamy RS-kę, Octavię trójkę, z przodu jest 340, z tyłu było 272. Ale na przykładzie tej Octavii pokażemy Wam właśnie konwersję z 253 na 302. Więc tak, w zestawie co od nas otrzymujecie? Otrzymujecie dwa adaptery, otrzymujecie dwa pierścienie do redukcji otworu centrującego, gdyż tarcza, którą my używamy, to jest 302 mm, ale z otworem centrującym 67, a nie 65 i dostajecie cztery śruby, dodatkowe cztery śruby montażowe. Więc tak, od czego zaczynamy? Zaczynamy od jarzma. Tutaj mamy nowe jarzmo, tylko po to, żeby Wam pokazać montaż i pokazać Wam, jak to wygląda. Mamy jarzmo. Jarzmo musimy przykręcić do adaptera. Adapter ma z jednej strony wcięcia. Te wcięcia są po to, aby schować sobie łebki od śrub. Musimy je schować, gdyż one będą, gdyby wystawały, po prostu ten adapter by się nie zmieścił. Dokręcamy sobie, weźmiemy sobie 19. Ogólnie te śruby na dole w opisie macie dokładne newtonometry, jakimi to należy dokręcić. Jeżeli mamy gotowe jarzmo skręcone z adapterem, zakładamy tarczę. I teraz tak, po to macie te pierścienie, one są wykonane z ABS-u. ABS się topi przy 200 paru stopniach, więc nie bójcie się, że to Wam odpadnie. Nakładacie sobie go w ten sposób i nakładacie nową tarczę. Tarcza jest brudna, ona służy nam do pomiarów, więc nikomu takiej tarczy montować nie będziemy, więc o to się nie bójcie. Przykładamy i uwaga, ciekawostka, nawet pasuje śrubka zabezpieczająca tarczę w tym zestawie, więc naprawdę jest to mało inwazyjny sposób. Osłony hamulcowe, bo to też dużo osób pyta. Osłony tutaj w tym wypadku zostają oryginalne, nie trzeba jej ani docinać, ani modyfikować. Jak sobie zobaczycie, tarcza jest płytsza, przez co jakby ta oryginalna osłona nie przeszkadza. Dobrze, jak już mamy to zamontowane, to bierzemy się za montaż jarzma z adapterem. I jarzmo montujemy, właściwie to adapter montujemy w miejsce, gdzie mieliśmy zamontowane pierwotnie Jarzmo. Ja sobie muszę lekko zerknąć, nacelować. Jest. Jest. Już możecie zobaczyć, że fajnie się kręci, o nic nie trze. A jeszcze jedna ciekawostka a propos tego zestawu. Słuchajcie, tutaj macie tarczę o grubości 12 mm, ale wchodzi to normalnie na oryginalny zacisk. Tam i tak jest granica tak naprawdę, zmieściłaby się i tarcza 13 w zacisk, ale 13 już nie wejdzie w jarzmo. Tutaj mamy nowe jarzmo, żeby Wam pokazać, że nawet nowe, niewytłuczone jarzmo mieści się tarcza o grubości 12 mm. Dokręcacie ją sobie. Może dokręćmy jeszcze drugą najpierw. Wystarczy. Jak widzicie, tak to siedzi. Jest blisko, zarówno z tej strony, jak i z tamtej strony jest blisko do tego jarzma, ale wszystko się mieści. Teraz Wam pokażę. Pokazałbym, gdybym wiedział, gdzie odłożyłem klocek. Odłożyłem klocek jeden też pomiarowy. Też wzięliśmy go tylko dlatego, żeby Wam pokazać, jak to siedzi. I siedzi to w ten sposób. Jak widzicie, zostaje w środku około 8-9 mm niezjechanego materiału. Niestety, no tak musi zostać. Jakby no, klocek jest przystosowany do mniejszej powierzchni ciernej, ale w niczym to nie przeszkadza. A uwierzcie, że hamowanie i tak Wam się poprawi. Dzięki no, większej sile, jest siła ramienia, to tak jakbyście chcieli złapać koło rowerowe blisko piasty, a chcielibyście złapać troszeczkę dalej, powiedzmy w połowie. To będzie łatwiej, nie? Prawda? Na to nakładacie oryginalny zacisk, linka hamulcowa Wam się cofnie, przewód hamulcowy również wystarcza oryginalny. Nic nie trzeba modyfikować. No i to pasuje ten zestaw tak naprawdę dla wszystkich aut z tą płytą podłogową. 250, przypominam, 253 mm na 302. Dzięki temu zyskujecie i możecie sobie coś takiego zamontować. Dobra, my kończymy, gdyż ten setup tutaj finalnie w tym aucie nie będzie. Nagrywamy jeszcze dzisiaj drugi odcinek, gdzie będziemy robić konwersję z 272 na 320. I ten zestaw finalnie tutaj będzie. Nagrywamy w ten sam dzień, będzie nam wygodniej. Jak już mamy Octavię, to nagramy po prostu Wam ten setup, bo wiemy, że lubicie mieć pokazane co, jak przykręcić. Też można sobie to zerknąć. Jeszcze na to, a propos felg. Felgi wchodzą od 16 cali. 16 to jest minimum, 15 Wam nie wejdzie. Od 16 w górę i wszystko się do tego zestawu mieści. Dzięki. Jak Wam się podobało, zostawcie suba, napiszcie komentarz. O, a propos komentarza, może ktoś podpowie, jakaś większa osłona tarczy? Wyślijcie numer, sprawdzimy. Na razie.
Kolano mnie boli, ale mnie kliknę, teraz wytnę. Dobra.